5, 4, 3, 2, 1, jedź. 80 lewy 6, 20, prawy 5 plus, w lewy 5 plus, do prawy 6, 80, przez szczyty środkiem, śmiało, hopa, 150, jebnięcie, 80 zwolnij, lewy 4 plus długi, lewy 4 plus długi, 50, prawy 5 minus, prawy 5 minus, 80, lewy 5 plus, zwolnij, wybija, 40, prawy 4, prawy 4, w lewy 5 plus, 60, prawy 6 krótki, 50, lewy 5 plus krótki, do prawy 6, 70, lewy 5 z hamowaniem w prawy 2 minus, hamowanie prawy 2 minus, 80, szczyt środkiem, do lewy łuk, 150, mega hamowanie, lewy 4 plus niesie, 30, znowu lewy 4 plus, 100, szykana od lewej, szykana od lewej, 100, lewy 2 minus na główną, 120,
Było niesie.
no, lewy 6, bo tu było trochę syfu, zaznacz, lewy 6, 90, lewy 5 plus, lewy 5 plus, 60, prawy 6, 80, lewy 4 plus, dłuższy, dobry, hamowanie 40, prawy 2, syf, hamowanie prawy 2, syf, 150, szczycik lewą, 50, prawy 4 minus, szczytem może ślisko, prawy 4 minus, szczytem może ślisko, 30, lewy 4 plus, 80, lewy 5 minus krótki, torem, 90, lewy 4 plus i prawy 5, prawy 5, 100, lewym łukiem, prawy 5, 60, lewy 5 plus podwójny, lewy 5 plus podwójny, 70, prawy 5 plus prawą szczyt, to tutaj, 30 syf, lewy 6, 6 szczycik, 20 prawy 5 długi, może zacisk, 40 lewy 4 plus torem,
No.
Lewy 4 plus torem. 90. Prawy 5 plus. 60. Lewy 4 plus niesie. 40 lewy 4. I 40 znowu, prawy 5 dłuższy niesie. 50 hamowanie lewy 3. Hamowanie lewy 3. 40. Długi prawy 4 plus. 30 lewy 3 plus. Tu jest długi i 30 lewy 3 plus. 50 lewy 4 minus, dziwny. Do prawy 3 minus niesie. Do lewy 5, może zacisk. 50 szczyt prawą śmiało. I 50 lotna, prawy 6 minus niesie. 50 lewy 6. Poprawione 9 sekund chyba.
No. <laughs> No.